Witam. Dlaczego nie robię kosmogramów osobom dorosłym? Ponieważ coś przeżyły. I to trzeba robić na bieżąco, konsultować. Cały czas ta osoba musi być pewna, że jest to połączenie mojej wiedzy, czyli czytania kosmogramu, z faktem bycia u astrologa. Kiedy robię dziecku, to mam czystą tablicę, tak? Tabula rasa. I w tym momencie mogę zapisać to, co widzę w kosmogramie. To, kiedy następuje rozmowa z dorosłą osobą, to wtedy są zapytania. Ja tutaj zawsze tak robię, że jeżeli zrobię już ten wstęp, zrobię tą całą płytę, którą jakby ten szkielet taki, bardzo często już obrobiony, pokazuję osobie zainteresowanej, czy ta osoba zainteresowana wie, o czym będę mówił, bo bardzo często jest tak, że ja jako astrolog zasugeruję się czymś w kosmogramie, na przykład dziecka, wybitną postacią, karierą wielkiego skrzypka na przykład w założeniu, czy na przykład cudownego muzyka, czy polityka w założeniu. I będę dążył do tego, żeby to dziecko, żeby rodziców namówić i przełamać do tego sposobu myślenia, bo to jest jednak pewien sposób myślenia. Zupełnie inaczej się wychowuje artystę malarza i inaczej artystę pianistę. Pianista wymaga bardzo potężnego reżimu, jednocześnie ascezy rodziców. To jest bardzo ciężka praca wbrew pozorom i to trzeba wtedy wytłumaczyć. I czasami ta fantazja sięga zupełnie gdzie indziej, kiedy mamy dorosłą osobę i możemy na bieżąco rozmawiać. Zupełnie inny charakter rozmowy, dlatego też można zrobić płytę dla dziecka, bo jest to pewna wskazówka na życie. Oczywiście, że można by było robić płytę dla osoby dorosłej, ale i oczywiście, że zgadzam się, gdyby tak przyszło, ale pod jednym warunkiem, że ta osoba siedzi koło mnie i rozmawiamy o nim.
Ponieważ ja chcę usłyszeć ten podniesiony oddech, to powiedzenie tak było, skąd pan wie? Ale nie, to nie było ważne, a dla mnie jest bardzo ważne. Dlatego, że od tego momentu rozpoczynamy jakby nową historię i kiedy pójdziemy do przodu, przypuśćmy te 7 lat, czy 14, czy 12, czy przypuśćmy te 42 lata i to da nam zabarwienie, ta chwila właśnie da nam zabarwienia przecież na całą dalszą egzystencję, którą musimy wykonać. To nie jest tak, że możemy sobie... To jest to, co właśnie nazywamy wróżeniem. To, co nazywamy na przykład założeniem, bo kiedy ja biorę i robię perspektywę młodemu człowiekowi, buduję rodzicom na przykład jego sławę, jego dziecka, czy w ogóle jak to dziecko wygląda, jak to dziecko się będzie zachowywać i w którym momencie mają uważać na pewne momenty, tak, charakterystyczne, a tutaj w tym kontekście nie ma tego problemu. Nie ma tego problemu, bo ten problem rozkładamy razem. To jest osoba już świadoma. To jest zupełnie, zupełnie inny tekst. Zgoda, to co powiedziałem poprzednio, że można by to nagrywać. Oczywiście, że tak, ale po co? Jak na dyktafon to jest nagrywane, jak to jest i to wymagałoby wtedy odpowiedniego oświetlenia, odpowiedniego tego. Tutaj jest po prostu, tu przypuśćmy w założeniu jest, przypuśćmy półtorej godziny rozmowy, a tutaj jest kilka dni czasami. Dlatego, że są jakieś przerwy, trzeba się zastanowić. Ja akurat mam tylko tyle czasu, ta osoba ma tyle tylko czasu. Przecież wszystko zależy od naszej umowy i co chcemy zrobić. Ale jeżeli osoba ma 60 lat i te 60 lat musimy przekopać, a te 60 lat daje mu nową perspektywę, bo wyjeżdża na przykład gdzieś na Antyle i tam rozpoczyna nowe życie, a tam z kolei dostał pracę właściwie życia, bo całe życie marzył tylko o tym. Ja tutaj daję bardzo potężną abstrakcję, ale to może być Berlin, to może być Nowy Jork, a może być to tylko Żyrardów. Ale jednak dostaje i w tym momencie jest zupełnie inną postacią. Więc tutaj trzeba brać to pod uwagę i zupełnie inaczej będziemy traktować tą chwilę. I dlatego też po prostu No nie robię tego. Ale jeżeli ktoś będzie potrzebował, dlaczego nie? Tylko <laughs> tak jak mówię, mój sprzęt nagrywa do, przypuśćmy, 12 godzin, jeżeli go na przykład w założeniu, tak jak robi ten teraz to nagranie, ale czy wyjdzie, nie jestem pewien. Ponieważ to, co robię teraz, to jest, przypuśćmy, w założeniu 6 minut i te 6 minut w porządku, zgadzam się. Po 6 minutach mogą wystąpić jakieś usterki. I nie biorę za to żadnej odpowiedzialności. Kiedy nagrywam dziecku, to ja cały czas koryguję to, znaczy koryguję, no mogę powtórzyć to. Mogę to powtórzyć 100 razy, 200 razy. To jak scenę aktorską. A tutaj, oj, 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 oj. Tu nie ma sceny aktorskiej. Kiedy jesteśmy we dwoje, kiedy rozmawiamy, już nie ma żadnej zabawy. Tutaj mogę zawsze sprawdzić, poprawić, popatrzeć, zobaczyć, jak powiedziałem o tym maluszku, o tej królewiczu małym, czy królewnie, czy jak powiedziałem o tym małym księciu, bo już taka książka została napisana. A zrobił ją, znaczy stworzył ją wybitny astrolog, zresztą co tu ukrywać, jego życiorys jest typowym przykładem naszej egzystencji. Do zobaczenia i zapraszam na dalszy ciąg opowieści o królewskiej wiedzy i o pracy naszej jako astrologa, a jednocześnie też o tym, że czasami musimy brać odpowiedzialność za to, co robimy i zastanawiać się nad tym, że w gruncie rzeczy jesteśmy traktowani jak... No właśnie. Do zobaczenia.